dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w Centrum Kultury S T D miało miejsce niezwykłe wydarzenie muzyczne – koncert gnieźnianina Marcina Pietruszewskiego. W ciemności, ze specjalnym ustawieniem krzeseł na widowni i z jednym twórcą, który otworzył przed słuchaczami niezwykłe przestrzenie i to za sprawą komputera. Gdzie więc leżą pokłady twórcze, które wykorzystuje Marcin?
Dla przeciętnego słuchacza jest trudno zrozumieć, że muzyka u swoich podstaw ma fizykę i ma matematykę u swoich podstaw też. Więc jak gdyby dla mnie te dziedziny zawsze się gdzieś pokrywały, chociaż ani nie, nie jestem fizykiem, ani matematykiem z wykształcenia. Mam, mam wykształcenie czysto humanistyczne i artystyczne, ale te połączenie, taka interdyscyplinarność i poszukiwanie jakichś środków wyrazu, które przecinają różne dziedziny, zawsze mnie interesowało. Więc, więc no stąd, stąd, stąd też płynie moja inspiracja.
Skąd pomysł na zaprezentowanie gnieźnianom niezwykłej twórczości Marcina Pietruszewskiego, który koncertuje właściwie poza granicami kraju, opowiada Jarek Mikser-Mikołajczyk, organizator wydarzenia.
Pierwszy moment, w którym gdzieś mnie zaciekawiła osoba Marcina, kiedy byłem jego wychowawcą, kiedy zaczął malować. On najpierw malował pastele, to gdzieś było inspirowane Duchampem. Zresztą wspólnie w jednej grupie, Die Gruppe, która kiedyś tam działała w Gnieźnie, jest w tej chwili zawieszona. Mieliśmy parę wystaw, ja robiłem fotografię, Marcin malował. No tak się potoczyło, że wiesz, marzył w pewnym momencie jako dzieciak też o, o, o Markusie Schmicklerze. Myśmy słuchali razem Pluramont, taka elektronika z Kolonii, no, no, no oczywiście ciężka elektronika w sensie eksperymentu, niekoniecznie brzmienia. No, a nagle się tak okazało, że jeszcze jako nastolatek w Polsce gdzieś wziął udział w, w warsztatach prowadzonych przez Markusa Schmicklera, dla mnie też potęga, jeśli chodzi o tą kolońską scenę elektroniczną. Później gdzieś się w ogóle ukazało to nagranie, w którym brał udział na płycie. I nagle, kiedy wyjechał, okazało się, wiesz, gdzieś dostałem informację, że no już teraz studiuję gdzieś tam kompozycję w Edynburgu i moim opiekunem jest Markus Schmickler.
Jak więc tworzy się dźwięki, które odkrywa przed słuchaczami kompozytor? Czy można być w tej dziedzinie samowystarczalnym?
No tak, no problem tkwi w tym, że oczywiście gdybym chciał wykorzystywać e, komercyjnie dostępnego e, oprogramowania, bo jestem, jestem e, muzykiem typowo cyfrowym, tworzę na komputerze. E, jestem zawsze ograniczony przez to, co ktoś dla mnie napisze i, za, i zaprogramuje, dlatego też Dobre trzy lata temu postanowiłem nauczyć się programować sam i praktycznie piszę własne programy do tworzenia muzyki, które praktycznie operują na naj, najniższym poziomie obróbki dźwięku, czy, czy też syntezy dźwięku. Więc program, którego używam, jest to program darmowo dostępny, który można ściągnąć z internetu, który może się cieszyć, cieszy się bardzo dobrą społecznością, która, która wspiera i pomaga ludziom, którzy się uczą, na przykład takim osobom jak ja. Nazywa się Super Collider. To jest program, język programistyczny właśnie typowo do, do syntezy dźwięku.
Po koncercie doszło do niezwykle twórczej dyskusji, którą poprowadził Mikser Mikołajczyk. Rozmowa z Marcinem przybliżyła słuchaczom mechanizmy i podstawy komponowania muzyki zakodowanej w cyfrowej formie. Marcin rozpoczyna doktorat w austriackim Grazu, ale niewykluczone, że niebawem ponownie usłyszymy go w rodzinnym mieście.